Siema w mojej brzydkiej szesnastce. Nie jest wcale brzydka, nikt mnie nie, nie nominował. Zaczynamy. Y, oczywiście link do zbiórki w opisie. Ha, ha, ha. No, no, no. Lo, lo, lo. Okej, no to może najpierw się przedstawię. Moje konto w ogóle nieznane na tym świecie jest. Jestem Lord Leo, a to taki challenge jest. Ale dobra, przechodzimy do tematu. Pomagajmy lekarzom. Oni cię i mnie wspierają, żebyś spokojnie spał. Daj im chociaż cztery albo z pięć lat. Żeby im łatwiej zwalczało się świństwo, czyli COVID dziewiętnaście. Puh. Żebyś mógł po wakacjach iść spokojnie do szkoły. I żeby cały świat nie był zarażony. Żeby nie być chory, chory. Żeby być tu zdrowy, zdrowy. Jak nikt. A więc płacę pieniążki, e. No i bądź bardzo polski, he. Żeby na tym świecie, świecie mogliśmy normalnie żyć. A więc płacę pieniążki, yo. Tak sobie, mm, tak sobie, mm, tak sobie, mm, tak sobie. Tak sobie siedzę w domu i myślę, co będzie dalej, ziom. I, i myślę, czy ktoś zjadł nietoperza, czy może krokodyla, czy nawet niedźwiedzia, no nie wiem, jakiegoś starego śledzia? Siedzę se na tych lekcjach i dziwię się, czemu którzy wolą to, niż chodzić do szkoły. Koronawirus. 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 Koronawirus.